Witajcie, Marcin.
Cześć, z tej strony Aneta.
Na co dzień prowadzimy Puchaczówkę, czyli ośrodek leczenia dzikich zwierząt, ale o tym pewno doskonale wiecie. My się witamy dzisiaj tradycyjnie, a zabieramy Was.
Tak, do pustułek zabieramy, bo dzisiejszy temat będzie typowo pustułkowy, ale dawno się nie witaliśmy przed ośrodkiem i w ogóle na dworze, bo ostatnie dni były po prostu zimne, więc korzystamy z okazji, że jest dodatnia temperatura, a ja jestem w rękawiczkach, więc idźmy po prostu do tych pustułek.
Opowiemy Wam dzisiaj o pustułkach, ale nie tak sztampowo czytając jakąś Wikipedię, tylko powiemy dokładnie po naszemu.
Tak po naszemu.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Znajdujemy się już w wolierze pustułek. Nie będziemy mówić głośno, żeby za bardzo ich nie denerwować. Część tylko ich widzicie. Zachowują się w ten sposób dlatego, że się nas po prostu boją. Stanęliśmy w drugim końcu. Możecie też przy okazji zaobserwować, w jakim stanie są woliery. Bardzo planujemy ich remont w tym roku. Mamy nadzieję, że taka sztuka nam się uda, bo aż piszczą o remont.
Czy nam się uda? No musi nam się udać, bo nie ma wyjścia. Ale w każdym bądź razie, wracając do pustułek, no jest ich tutaj troszeczkę. Część z nich wróci na wolność, część zostanie z nami do końca. Dlaczego? Bo przyjechały z wypadku i na tą wolność się nie nadają. Czegoś im brakuje. W większości to są wypadki komunikacyjne i skrzydła są nie do odratowania, żeby one wylatały tak, jakby chciały.
A drugim takim przypadkiem najpopularniejszym u pustułek jest porażenie przez prąd.
Tak.
O tym no, powiemy Wam parę słów, ale na początku będzie sztampa, tylko nie wikipedyjna. Słuchajcie, jeden z najmniejszych sokołów u nas w Polsce. Jeden z najbardziej popularnych w miastach. O pustułce już się dość często mówi, że to jest miejski sokół. Dlaczego? Dlatego, że nauczyła się, że jesteśmy brudasami, wyrzucamy duże ilości jedzenia. Na to jedzenie przychodzą myszki chociażby i robaczki. I one sobie na te myszki i robaczki skutecznie w mieście polują.
Tak, no i tym też sposobem często do nas trafiają młode, ale to w okresie wiosennym, kiedy te młode wypadają z gniazda i potrzebują naszej ludzkiej pomocy, bo gniazdo pustułki czasami bywa na balkonie, czasami bywa na parapecie, ale w doniczce, ale też one, przez to, że to sokół, lubią mieć gniazda wysoko.
W doniczce.
No i niekiedy ludzka ręka nie jest w stanie gdzieś tam sięgnąć, szczególnie jak się mieszka gdzieś niżej, no i podrzucić te maleństwa.
Sama nazwa pustułka, teraz trochę legendy Wam opowiemy, wzięła się od średniowiecznych sokolników.
Krzywdząca.
Stwierdzili owi sokolnicy, że no, ten sokół nie nadaje się do użytkowania, tak to nazwijmy, bo jest ciężki w nauce, jest po prostu głupi. I od tego nieszczęsnego ruskiego, od pustoi wzięło się spolszczenie tego pustułka, czyli no głupi ptak, głupi sokół.
Ale łacińska nazwa Tininculus już mówi bardziej, że jest to brzmiący, dźwięczny ptak. I faktycznie, bo jeżeli się sąsiaduje albo gdzieś się słyszało pustułkę nad polami, no to ten dźwięk jest charakterystyczny.
Nie do pomylenia z innym. Jest to dźwięczny i bardzo głośny przedstawiciel gatunku sokołów.
Tak.
A czy pustułka rzeczywiście jest głupia? Nie. Jest bardzo inteligentna, bardzo wdzięczna i potrafi rozpoznać opiekuna. Mieliśmy taki przypadek, że, ale to już wiele, wiele lat temu, nasza córka, starsza już teraz nastolatka, pomagała nam wychowywać pustułkę, ponieważ trafiła do nas mała, która nie bała się tylko jej. Ania dawała jej jeść, podawała jej oczywiście przygotowane wcześniej i takie tylko do podania preparaty. Udało się tego ptaka wyprowadzić z ciężkiej choroby i ten ptak tak mocno przywiązał się do dziecka, <laughs> że nie chciał odlecieć. Próbowaliśmy,
U nas ta pustułka w ogóle przeszła totalną metamorfozę diety, bo wcześniej była karmiona twarogiem. Więc podawanie nagle mięsa no, było dla niej też nie lada wyzwaniem, bo smaku mięsa nie znała. To w ogóle szaleństwo.
chciałem uniknąć tego tematu, ale rzeczywiście tak było, to powiemy Wam w takim razie jeszcze o jednym. Słuchajcie, sporo przypadków mamy takich, że ludzie znajdują małego pisklaka, przetrzymują go w domu i karmią no, rzeczami, które znajdą, no głupot w internecie się naczytają po prostu. Dają im słoniny jakieś, dają im biały ser, dają gotowane jajko. I taki drapieżnik na takiej diecie łapie masę różnych chorób, od anemii począwszy przez jakieś grzybiczne syfy, bo trzymają w warunkach różnych, odwapnienie dramatyczne, bo nie ma z czego budować po prostu kości.
I odwapnienie. I choć twaróg zawiera dużą ilość wapnia, ale nieprzyswajalną przez drapieżniki. One potrzebują tak najnormalniej zjeść mięsa, ale najlepiej nie takiego sklepowego.
Zośka, o której wspomnieliśmy, czyli ta pustułka, którą Ania pomogła odratować, no niestety nie poszła na wolność, bo była wychowywana przez człowieka od małego. Po prostu się wydrukowała, przyzwyczaiła się do tego, że ludzie to jej naturalne otoczenie. Została z nami, ale do końca swojego życia, bo Zośki już niestety z nami nie ma, praktycznie latała z Anią, chodziła z nią polatać, poszaleć po prostu, wybawić się. Jak była już starsza, no to pilnowała jej. <laughs> Doszło do takiego momentu, że taki zwyczaj w domu mamy, że wieczorem no jest czytanie dzieciom. Aneta jak wchodziła do pokoju Ani z książką, mogła wejść bez problemu. Ja jak wchodziłem, żeby pogonić dziecko do odrabiania lekcji, no to dostawałem strzała od pustułki. Po prostu wyganiała mnie z pokoju. I to tak perfidnie, szponami, w ogóle się ze mną nie krygując, żadnych tam ceregieli nie było.
Ale oprócz tej śmiesznej historii, To nasza pustułka Zosia no, przyczyniła się do odchowania pustułek i pomocy w rehabilitacji tym, którym no, nie powiodło się, tak jak na początku jej. I wszystkie udało się no, wypuścić na wolność.
Z sukcesem.
Z sukcesem. No, całe szczęście są to ptaki, które mogą mieszkać nad polami, nad kamieniołomami, którymi tutaj się otaczamy, bo jesteśmy tutaj w takim regionie. Uwielbiają te półki skalne. Miasto, wieś, dla nich to nie ma różnicy i super się odnajdują.
Zwróćcie uwagę,
<laughs> Odzywają nam się. <laughs>
że tutaj laikowi może się wydawać, że są dwa rodzaje ptaków tutaj. Takie bardziej kolorowe i takie mniej. To po prostu jest różnica między chłopakiem a dziewczyną.
To bardziej kolorowe to chłopak, nie?
Dziewczyna... Tak, dziewczyna jest bardziej szarobura, żeby łatwiej się maskować, a chłopak jest bardziej kolorowy, żeby podobać się dziewczynie. Chłopaki, pamiętajcie, wśród ptaków drapieżnych są mniejsze, żeby być szybsze, bardziej zwrotne i żeby po prostu łatwiej im było polować.
Ale to taka ciekawostka, wszystkie sokołowate charakteryzują się wąsami, które idą od oczu w dół, taka czarna pręga. I potem możemy poznać po prostu, że dany ptak jest z rodziny sokołowatych.
To też jest spore uproszczenie, ale też działa.
Plus ciemne oko. Plus ciemne oko. Niewątpliwie tutaj przewagą pustułki nad pozostałymi drapieżnymi jest widzenie w ultrafiolecie. Zresztą dla niej bardzo potrzebne nam ludziom, no, byłoby to takie bardzo kłopotliwe, bo zadaniem takiego widzenia jest wypatrzenie, albo taką umiejętnością jest wypatrzenie pozostałości po gryzoniach.
Kłopotliwe czasami. I teraz wyobraźcie sobie. Wyobraźcie sobie, że w tej chwili zabieram was na spacer na pobliską łąkę. W miejsce...
Myślałam, że gdzie indziej.
Nie. W miejsce, gdzie takie pustułki mogą występować, mało tego, gdzie naprawdę występują. Wyobraźcie sobie, że w tej chwili zaczynamy wzlatywać w górę, trochę jak pustułka, i spojrzymy na tą łąkę z góry.
Jej oczami.
Dokładnie tak. Spróbujmy spojrzeć jej oczami. Nie jesteśmy w stanie pokazać wam, tak naprawdę nie bardzo wiemy, jak w postprodukcji poprawić ten obrazek, żebyście zobaczyli to tak w 100% jak pustułka, czyli żebyście zobaczyli światło ultrafioletowe, ale mniej więcej jesteśmy w stanie pokazać wam, w jaki sposób ona widzi tą łąkę, w sensie, czego widzi więcej.
Bo troszeczkę inaczej niż my.
Zobaczcie, ta łąka zaczyna świecić i to świecenie to nie jest nic innego jak ślady moczu myszy i norników.
Tak, no gryzonie załatwiają się co jakiś czas i właśnie rozprowadzany jest ten mocz jeszcze dodatkowo ogonem. Więc tam, gdzie się mocniej świeci, tam dopiero się gryzoń załatwił, a tam, gdzie już zaczyna gasnąć, no to już ten mocz jest taki starszy.
To jest niesamowity dar pustułki i talent. Na całe szczęście ludzie nie mają takiej możliwości.
<laughs> Dlatego mówię, to by było bardzo krępujące, bo w miejscach publicznych, czy nawet niekoniecznie publicznych, Nasz dom może być pułapką.
Wyobraźcie sobie, że i tak. Wyobraźcie sobie, że bierzecie taką lampę UV jak do poszukiwania bursztynu. Nie namawiamy, tylko mówimy, że jest taka możliwość. Wchodzicie do toalety i świecicie tą lampę.
I bajka, i czarodziejstwo, i magia.
I możecie się bardzo zdziwić, bo nagle zaczyna wam świecić nie tylko toaleta, ale i dookoła toalety, a słyszeliśmy ekstremalne wypadki, gdzie świeciły umywalki.
Tak, bywają też takie wypadki. Nie mówimy tu z autopsji, no ale tylko z opowieści, dokładnie.
Tylko z opowieści. Tak jak mówiliśmy wcześniej, większość z nich na szczęście pójdzie na wolność, bo mają drobne braki w jakimś tam opierzeniu, czy są już po rehabilitacji, po złamaniach, ale
Ale są też takie z późnych lęgów, bo jak wiemy, drapieżniki nie zasypiają na zimę.
o to właśnie chodziło.
Nie zasypiają na zimę, więc potrafią jeszcze ostatnim takim ciepłym porywem wyprodukować maluchy, które to znalezione przez kogoś właśnie na osiedlach, gdzie tych kotów jest cała masa, zostają przetransportowane właśnie do jakichś takich ośrodków, żeby po prostu przeczekały tą zimę i jak już są w pełni
Sprawne,
sprawne i potrafią polować bez problemu, z powrotem wracają na wolność.
żeby poszły na wolność. I teraz tak, rzecz, o której zapomniałem, mieliśmy wam powiedzieć odnośnie tych przypadków dwóch najpopularniejszych, czyli jedno to wypadki komunikacyjne, no to oczywiste jest, że w większości ptak potrzebuje pomocy, a drugie to porażenia przez prąd.
Drugie to
Pustułka jest dość częstym przypadkiem właśnie ofiary porażenia przez prąd. Siada sobie na drucie, prąd jej nie tyka.
jak większość ptaków <laughs> siada na drucie.
To co się dzieje, że nagle prąd przez nią przechodzi, rozkłada skrzydła, wzbijając się do lotu, skrzydło dotyka drugiego drutu, prąd przechodzi przez pustułkę i bardzo często jest tak, że idzie martwica, porażone jest na przykład prawe skrzydło i lewa noga. Prąd przechodzi przez całą pustułkę, albo odwrotnie, lewe skrzydło, prawa noga. I cóż się wtedy dzieje? Wtedy nasze zadanie polega na tym, żeby zatrzymać martwicę. Niestety bardzo często jest tak, że to zwierzę będzie wymagać dożywotniej opieki, jeżeli już uda się tą martwicę zatrzymać. Jeżeli porażenie było na tyle mocne, że oberwały organy wewnętrzne,
No to sami już wiecie, co się dzieje.
no to wtedy nie ma siły.
Jest jeszcze jeden powód, dla którego pustułki do nas trafiają, przez zatrucia. Zatrucia trutkami, które wystawiamy na myszy. Pamiętajmy, że to nie jest tak, że mysz tylko dostanie tą trutkę i na tym jest koniec. Jeżeli się połasi nasz kot, to kot też. Sowa, pustułka i wszystkie inne zwierzęta żywiące się właśnie myszami.
I takiej pustułce jesteśmy w stanie pomóc, jak trafi do nas odpowiednio szybko.
No dokładnie.
Ale jeżeli trucizna już rozlazła się po organizmie, to też jest za późno.
Z sową jest o tyle trudniej, że sowy nie mają wola, czyli takiego worka, gdzie najpierw pokarm trafia. U pustułki na szczęście jest wole, którym jesteśmy w stanie jakoś tam przepukać i zawalczyć o tego ptaka.
A w przypadku sowy, no jeżeli jest daleka droga, żeby dotrwała do jakiegoś ośrodka, do weterynarza, no to może być to utrudnione.
Oj, no dobrze, tym smutnym akcentem chyba zakończymy. Mamy nadzieję, że zainteresowaliśmy Was tematem. Oczywiście temat też, tak jak w przypadku myszołowów, tylko dotknęliśmy.
Ale co jest fajne? Co jest fajne, coraz częściej miasta się angażują w to, aby pustułek przybywało na osiedlach. Wiedzą tym bardziej włodarze, że obcowanie z tymi ptakami nie tylko nas jakoś tam uspokaja, jest takim elementem przyrody ożywionej, ale to, że właśnie eliminują one gryzonie i to robią bardzo, bardzo sprawnie, tym bardziej, że dzieci mają sporo i są w stanie wykarmić swoją trzódkę.
Wodę! Dlatego w momencie, kiedy w miastach są wysokie budynki i wiadomo, że tam zamieszkują pustułki, można ułatwić im życie, wieszając na szczytach tych budynków te budki dla pustułek, budki lęgowe.
Budki lęgowe.
No dobrze, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Ogromnie dziękujemy naszym przyjaciołom Puchaczówki i patronom za to, że są z nami, bo bez nich, no nie zobaczyliście by, nie zobaczyli, <laughs> patrzcie, już seplenie, nie zobaczylibyście nawet tego odcinka, a my byśmy nie mogli funkcjonować, bo po prostu najzwyczajniej w świecie nie byłoby nas na to stać.
Tak, a dzięki też patronom takie pustułki mogą wrócić na wolność. I tu się uśmiechamy w stronę Karoliny, Mateusza, <laughs> że następne też na Was czekają.
Sporo z tych pustułek jest do wirtualnej adopcji.
Tak.
Zaglądajcie do nas na stronę. No i co? I przede wszystkim standardowa formułka. Łapka w górę, zasubskrybujcie kanał, dajcie komentarz, choćby taktyczny.
Dziękujemy za wszystko, za to, że jesteście i do zobaczenia następnym razem.
Trzymajcie się.
Pa.